Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na taki film informacyjny. Marley, zostaw pąkę, później się pobawimy. Słuchajcie, ja takich filmów nie robię często, także w zasadzie dla moich widzów myślę, że dosyć, dosyć ważne informacje. Dzisiaj Magda operuje kamerą, więc może troszeczkę drżeć. Tak? Nie wchodzić na statyw. No. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, trzy sprawy mam zasadnicze. Facebook, blog i powraca seria Zapytaj Dawida. Zacznę od tej pierwszej, czyli od Facebooka. Słuchajcie, jak wiecie, ja niestety no, jestem dosyć zajętym człowiekiem i tym bardziej, że teraz powoli dosyć mocno rusza praca w serwisie. Czasami mam i po 4 naprawy dziennie, nawet chętnie bym coś dla Was nagrał, dokładnie, ale każdemu wiadomo zależy na czasie, a ja też staram się klientowi komputer oddać jak najwcześniej. Z uwagi też na ten fakt, Madzia, ale nie jeździmy statywem. I z uwagi na ten fakt po prostu nie mam czasu, bo takie nagranie, jeżeli na przykład, nie wiem, przykładowo przelutowanie gniazda zasilającego, czy nawet głupie rozkręcenie laptopa zajmuje mi dosłownie chwilę. No tak w przypadku, kiedy ja to muszę nagrać, ustawić światło, ustawić kamerę, tak to ustawić, żeby się cokolwiek widzieli, chociaż z tym jeszcze są problemy. To niestety, ale trwa kilkakrotnie dłużej i po prostu tych filmów w tym momencie nie ma. Natomiast jeżeli będę miał na tyle czasu, żeby coś ciekawego pokazać... O, Madzia do dziadka idzie. Dobra, mamy spokój. <laughs> Żeby po prostu coś nagrać sensownego, tym bardziej, że prosicie o kilka takich filmów związanych z systemem, jak ustawić na przykład BIOS w nowym komputerze, sama instalacja czy zabezpieczenie Windowsa. Również wiem, że też prosiliście mnie, ja cały czas to mam na uwadze. Film taki związany z kompleksowym zabezpieczeniem systemu, tak, przed wirusami i tak dalej. Też to mam wszystko na uwadze i obiecuję, że te filmy będą, natomiast w swoim czasie. Jak będę po prostu miał czas takie filmy ponagrywać, no bo niestety to dosyć dużo czasu zajmuje. Myślę, że ci, co po prostu filmy nagrywają, o tym doskonale wiedzą, że to nie jest tak, o, przychodzi się, siada, a dzisiaj to sobie nagram. Nawet ten film w zasadzie tak nie wygląda. Dlatego w związku z tym też praktycznie już od dłuższego czasu nie odpowiadam na żadne pytania, kompletnie żadne pytania na YouTube. Czasami odpiszę na komentarze, a i to nie zawsze, jeżeli to jest jakaś krótka odpowiedź, najczęściej wtedy. Chyba że ktoś zada pytanie na tyle ciekawe, że po prostu chce na nie odpowiedzieć. Dlatego też powraca na YouTube seria Zapytaj Dawida. I teraz tak, słuchajcie, pierwsze pytania możecie zadawać pod tym filmem. Wybierał będę te filmy, które otrzymają te komentarze do odpowiedzi w następnym filmie, które otrzymają najwięcej łapek w górę. Filmy będą ukazywały się nieregularnie, dlatego nie powiem Wam, kiedy będzie następny. Mam nadzieję, że do 10 się z tym uwinę, ale gwarancji Wam też nie daję. Dlatego swoje pytania piszcie tutaj. Od razu uprzedzam fakt. Nawet jakby było i 200 łapek w górę, jak ktoś będzie mnie pytał o jakikolwiek zestaw, czy ten jest opłacalny, tym bardziej, jeżeli to będzie jeszcze link do jakiegoś allegrowca, to po prostu taki komentarz będzie, delikatnie mówiąc, niepuszczony, tak? Czy może inaczej, puszczony będzie, bo akurat filmy pod tymi komentarzami będą po prostu wszystkie komentarze puszczane, poza oczywiście tymi, które się do puszczenia nie nadają, typu pierwszy, tak? I pierwszy nie powiem do czego. Tak więc pamiętajcie, pytania pod komentarzem do tego filmu i od razu też Was uprzedzam, nie musicie koniecznie, to nie muszą być pytania związane stricte z komputerami. Druga rzecz, raczej nie zadawajcie pytań związanych z konkretnym problemem sprzętowym. Dlaczego? Wam też zależy na czasie, tak? Jeżeli ten film następny z serii będzie za powiedzmy 8 dni, to często to już jest musztarda po obiedzie i dawno sobie z tym poradziliście, dlatego moim zdaniem takie filmy, czy inaczej takie pytania i odpowiadanie na takie pytania w filmie też jest nie do końca sensowne. Lepiej zapytać się coś, co Was bardziej, że tak powiem, interesuje na dłuższą metę i z czym macie jakiś tam większy problem. No bo na pytania i o komputer, zestaw komputerowy i na przykład co zrobić, jak, nie wiem, mam wyłączoną myszkę, nie wiem jak ją włączyć, no to dostaniecie odpowiedź na forum, tak? Jakimkolwiek w zasadzie prędzej, wcześniej odpowiedź. To jest kwestia pytań, dlatego też tutaj teraz jest ta kwestia Facebooka, o której mam mówić. Odpowiadam tylko od czasu do czasu, też niestety nieregularnie. Ja naprawdę strasznie na tym ubolewam, ale no czas nie pozwala i no sorry, ale o 22 po całym dniu pracy od rana, jeszcze z małą jak jestem, po prostu nie mam siły na to, żeby usiąść na te pytania i coś sensownego tam odpisać. Stąd też na pytania na Facebooku odpowiadam co jakiś czas i odpowiadam tam na ileś dni wstecz, ponieważ w większości to też są pytania takie szybkościowe, które szybko też tracą ważność. Więc jeżeli macie jakieś ważne pytania, to po prostu piszcie to na Facebooku, tam jest ten schemat, powiedzmy, rozmowy i ja widzę, o czym pisaliśmy wcześniej. Nie muszę się przekopywać przez dziesiątki wiadomości na YouTube, żeby znaleźć coś, co mnie pytaliście po prostu wcześniej. Tak więc jeżeli macie jakieś takie pytania pozaantenowe, że tak to nazwę, to piszcie na Facebooku. Wiem oczywiście, że to jest Facebook, nie każdemu się to podoba, dlatego macie drugą możliwość, drugą alternatywę, YouTube i seria Zapytaj Dawida, która będzie wracała po długiej przerwie. Natomiast niech to są pytania naprawdę takie sensem, które cokolwiek mogą wnieść, a nie czy ten zestaw z Allegro będzie dobry, bo to mnie po prostu rozkłada na łopatki. Druga rzecz, blog. Słuchajcie, jak wiecie, już od chyba drugi miesiąc idzie, albo nawet trzeci, jak się nie mylę. Mam również swojego bloga na Blogspocie, którego w zasadzie mi prowadzi żona. Ona tam dodaje wszystkie moje recenzje, które ja piszę, zajmuje się dodaniem grafiki, newsów i tak dalej. Coś poleciało, nieważne. I słuchajcie, zaglądajcie tam, ponieważ tam są też materiały, które nie są publikowane ani na YouTube, ani czasami na Facebooku. Newsy w zasadzie rzadko publikuję na Facebooku, że coś takiego się pojawiło, także warto zajrzeć.
Natomiast jeżeli chodzi o kwestię chociażby dosyć popularnego filmu z projektu radiatora na sekcję zasilania do procesora do płyty głównej, no to pierwsze, słuchajcie, pierwsze informacje były właśnie na blogu. Zapraszam Was, żebyście tam sobie zajrzeli, zobaczycie, jak to wyglądało w ogóle we wczesnych fazach projektu. Kiedy jeszcze nie było nawet kawałka aluminium, z którego to powstało, tylko gdzie to jeszcze były jakieś tam zarysy dopiero w programie, tak? I gdzie była jakaś tam moja wizja, jak to ma mniej więcej wyglądać, jeszcze nie wiadomo jak krawędzie, czy będą proste, czy nie. Dopiero potem, jak już był projekt graficzny, widziałem, że z krawędziami prostymi wygląda to trochę lepiej. I tam też prawdopodobnie będą dodatkowe informacje dalej, jak co już dalej się z tym radiatorem będzie działo, bo jak wiecie, on jeszcze gotowy nie jest. Także warto zajrzeć sobie na bloga, zawsze daję link do filmów, także w tym filmie też będzie oczywiście link do bloga. Czy ja wam zjeżdżam, czy mi się tylko wydaje? Dobra. Kolejna rzecz dalej. Ostatnia część, którą chcę poruszyć, to jest właśnie ta seria Zapytaj Dawida. W zasadzie to ja chyba wszystko już powiedziałem o tej serii. No, także nie będę się powtarzał. Wiecie, jeżeli chodzi o YouTube, wraca seria Zapytaj Dawida. Nie odpowiadam tu na żadne pytania, żadne kompletnie. Czasami na komentarze, niektóre też takie powiedzmy ciekawsze albo szybkościowe, jak mam czas. Możecie zadawać pytania do serii Zapytaj Dawida pod tym filmem, tylko naprawdę błagam Was, niech one będą przemyślane, tak? Żadnych pytań o zestawy, ani takich pytań, które szybko tracą ważność, bo seria na razie będzie nieregularnie. Kolejna rzecz, czyli blog już funkcjonuje od na pewno 2 miesięcy. Są tam informacje związane oczywiście z komputerami, natomiast i to są jakieś tam pojedyncze newsy, takie przynajmniej dla mnie bardziej ciekawe. No i też tam macie różne dodatkowe materiały również na blogu, wrócę do tego uzupełnię. Publikują się może nie tyle wersje tekstowe recenzji, co na przykład dodane jest w tej recenzji coś, czego na przykład nie było wideo, bo zapomniałem, tudzież są dodane zdjęcia, żebyście mogli się napatrzeć, bo czasami narzekacie, że za mało pokazuję dany sprzęt, no nie mogę wsadzić aparatu, zasilacz, bo to może nie wyjść, nie skończyć się dobrze. Także tam macie zdjęcia tych przedmiotów najczęściej, jakieś tam moje wnioski i czasami podsumowanie w postaci plusów, minusów. Ile mamy? 8 minut, dobra. Jak się z tego coś wytnie, będzie mniej. Więc moi drodzy, te trzy rzeczy chcę poruszyć. Myślę, że dla tych bardziej stałych widzów ważne informacje. Tak pewnie ten film nie dotrze do tych, co powinien dotrzeć, co i tak ktoś napisze za chwilę na YouTube jakąś informację, czy ten zestaw z Allegro jest dobry, bo po prostu tego filmu widział nie będzie, ja to rozumiem. I myślę, że osoba, która później dotrze do tego filmu, też zrozumie, dlaczego nie dostała swojej odpowiedzi. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za informację. Mam nadzieję, że uda mi się w miarę regularnie też te filmy puszczać, żeby nie było jakichś tygodniowych przestoi. Pomysłów trochę jest, sprzętu trochę jest, Waszych propozycji jest dużo, jeżeli chodzi o nagrywanie filmów, także materiały będą, byle jeszcze czas pozwolił. To jest na tyle. Do zobaczenia w następnych filmach.